Nie mieliśmy za wiele do powiedzenia dzisiaj przeciwko drużynie z Torunia. Słabo broniliśmy, słabo atakowaliśmy, więc zasłużone zwycięstwo na pewno z ich strony. Nie trafiliśmy bardzo dużo tych rzutów. Myślę, że też musimy się troszkę lepiej dzielić piłką, grać mniej indywidualnie, a grać bardziej zespołowo i wtedy te rzuty też będą wpadały. To zawsze jest takie, inaczej się rzuca, także no, na pewno musimy przeprowadzić jakąś rozmowę między nami, bo no, nie możemy tak grać, jeśli chcemy o coś grać w tym sezonie.
Na pewno ten mecz nie miał tak wyglądać. Mogę się zgodzić co do tego, że nie graliśmy w ataku, tak jak zazwyczaj gramy na treningach. Nie dzieliliśmy się piłką, stąd jakieś dziwne, niewymuszone rzuty, które nam po prostu dzisiaj nie wpadały. Z tego, co widziałem w statystykach, mieliśmy za 3 punkty chyba 20%, za 2 bodajże około 40%, to jest za mało.